Dziś omówimy zmiany komunikacyjne w okresie świątecznym, noworocznym i na Trzech Króli. Jest to część dziewiąta i zajmiemy się 2 i 5 stycznia. Zapraszam do oglądania. Zmiany trasowe. 160, 171, 182, 196, 256, 263, 409 i Z8 zawieszenie kursowania. 125, skrócenie do relacji Międzylesie Wiatraczna. 126, wybrane kursy zostają skierowane do Polfy. 131, wszystkie kursy na trasie podstawowej. 143, wydłużenie Grzymały Sokołowskiego i Alejami Jerozolimskimi do Dworca Zachodniego. 187, na trasę skróconą Ursus Niedźwiadek Chełmska. 192, skrócone do relacji Krasnowola Ursynów Południowy. 521, wszystkie kursy na trasie podstawowej. 401, wszystkie kursy odbywają się na trasie skróconej. Zmiany rozkładowe. Rozkład specjalny dla linii 106, 108, 120, 122, 130, 140, 145, 150, 177, 178, 186, 190, 193, 197, 212, 228, 500, 502, 509, 520, 523, 525, 527, 705, 709, 719, 735, 739, 742, 743 i Z55. Elki kursują według następujących rozkładów. Sobotni L1, L3, L4, L7, L9, L10, L11, L23, L24, L25, L32, L33, L34, L35, L36, L37, L38, L41, L44, L46, L49 i L52. Dnia powszedniego. L2, L5, L12, L13, L16, L17, L18, L19, L26, L27, L31, L39, L40, L45, L54, L55. Specjalny. L14, L15 i L53. Linie dzienne oprócz Elek kursują według rozkładu sobotniego, a nocne według weekendowego. W godzinach szczytu dodatkowe kursy wykonają linie 331, 401, 402.
Tramwaje i metro kursują według sobotniego rozkładu jazdy. To na tyle. Dzięki za uwagę.